Dzisiaj zapraszam Was do fabryki Talex. Obejrzymy sobie jakieś tam nowości, które oni teraz na topie mają, które pojawią się w naszej ofercie dosłownie lada moment. Przejdziemy szybko sobie po fabryce, pogoda nas nie rozpieszcza, bo co po chwilę pada, kropi. Jak widzicie, jesteśmy na wejściu fabryki Talex. Za chwilę do nas Dominik podejdzie. O, idzie już Dominik.
Cześć Tomku.
Witam Cię serdecznie. No powiem tak, pogoda nie rozpieszcza.
No, w końcu modliliśmy się o deszcz, nie?
Nie?
Mamy deszcz. Mamy tego, czego chcieliśmy.
No, pokaż nam chociaż trochę fabrykę.
Po pogoda.
Bo to powiem tak, generalnie klientów chyba najbardziej interesuje maszyny, ale jak już jesteśmy, to chociaż na szybko przelećmy sobie fabrykę, a, a najbardziej chyba nas interesują jednak nowości, nie?
Więc tak, fajnie, że przyjechaliście. No. Wiesz, nie ma... Nie mamy, nie mamy się na pewno czego wstydzić. Pokażę Ci, jak tutaj na Kaszubach to powstaje u nas te maszyny. E, <clears throat> też mamy parę maszyn, które trafiają nowe do portfolio. I, i też już e, są o nie zapytania, więc na pewno je tutaj pokażemy z bliska, jakie robimy i, i no i tyle. Zapraszam.
Widzę, że tu przy wejściu jakieś takie maleństwa, nie wiem, to czołowe, czy co, co to są za maszyny?
Wiesz co, Tomku, to są kosiarki rotacyjne e, z napęd, na napęd hydrauliczny. Wiesz, one są dedykowane głównie do e, ładowarek e, albo do ciągników na, na, na tuza do przodu.
Mhm.
Dla kogoś, dla, można powiedzieć, dla hobbystów, tak? Na przykład jakieś e,
To jest ile? To ma metr trzydzieści pięć?
metr trzydzieści pięć, no. I tutaj masz, zobacz, są gołe ramki, wtedy takie dajemy tylko po prostu haki na cybantach e, dla, dla klienta, czy będzie chciał mieć euroramkę, czy jakiegoś Gianta, e, Faresina, Multiwana, Be, bez różnicy.
Mhm, mhm. Aha. No, powiem Ci, powiem Ci dosyć fajne, chociaż no rzadko spotykane i dlatego warto to zobaczyć.
To taki temat niszowy, można powiedzieć, ale gdzieś jak ktoś ma jakąś stadninę koni, niekoniecznie ma jakąś, wiesz, ładowarkę, która mu tam pomaga w, w uporządkowaniu tego, no to taka maszyna mu bardzo, bardzo fajnie się będzie sprawdzać, nie?
No i tu wasz szlagierowy jeden z produktów, nie?
Tak, to, to, to jest, wiesz, produkt, który tutaj firmę postawił, nie?
<laughs>
<laughs> Na, na tym ona się tutaj wybiła, no nie?
No uważaj, uważaj, bo jeszcze sam aż może powiedzieć, że i też postawił produkt od kosiarek bębnowej.
No to wiesz, swego czasu wszyscy od tego zaczynali, tylko kolory się pozmieniały, nie? Na przestrzeni lat, nie?
Tak, tak, tak.
Więc no notabene tych kosiarek pewnie przez te wszystkie firmy wyprodukowane zostały już chyba pewno dziesiątki tysięcy, jak nie setki.
No Polska, Polska kosiarkami bębnowymi stała, stoi. No, no może już teraz mniej, nie?
No dokładnie, no my mamy tutaj, można powiedzieć, bliskość Słupska, gdzie, gdzie się te kosiarki narodziły. No i tak tutaj zaczęły się one produkować, nie? I wbrew pozorom tak, ta kosiarka rotacyjna cały czas jest z nami yy, i ciągle się sprzedaje, nie?
No tu widzę,
Jest, naprawdę ma swoich ona odbiorców. E, poszerzyliśmy jakiś czas temu już e, je o tą szerokość dwa przecinek dziesięć metra. E, no i w tym momencie jakby taki prym wiodą właśnie te szerokości sprzedażowe dwa dziesięć, dwa metr osiemdziesiąt pięć, metr sześćdziesiąt pięć, nie?
no widzę, że tu No, jak ja to powiem, ładna parada jest ich tutaj, troszeczkę ich stoi.
Tak, no tutaj masz i metr trzydzieści pięć, i metr trzydzieści pięć mini, yy, różnego maści, nie? Generalnie zobacz, u nas tutaj to wygląda tak, że tutaj mamy magazyn jakby wyrobu gotowego, można powiedzieć. W tym miejscu są składane wszystkie maszyny, które już zostały wyprodukowane, a później są stąd pobierane e, i na tamtej drugiej hali e, ładowane już na ciężarówki, nie?
Mhm.
E,
Ale widzę, że plac już pusty, nie?
tak, no jesteśmy w środku sezonu zielonkowego, nie?
Już, no.
Także to, co jakąś tam górkę e, jak e, robimy zimą, to i tak ona właściwie w, z początkiem roku e, ją niwelujemy i wszystko robimy pod zamówienie, nie? Idziemy, pokażę Ci po kolei, jak to wszystko tutaj u nas powstaje.
Mhm.
Czyli jakby zaczniemy od końca, czyli od tym jakby obróbki metalu, przejdziemy przez spawalnię, później malowanie i na końcu na e, taki montaż już e, finalny, nie? Tego. Widzisz tutaj,
Troszeczkę może inaczej, ja, bo ja widzę jako produktowiec od tych maszyn, widzę tu takie fajne, ciekawe rzeczy, to są różnego rodzaju mocowania, tak?
tak, to są mocowania e, pod zamiatarki.
Mhm.
Możemy tutaj zobaczyć, o, jak to jest na pewno jakiś Weidemann. Tutaj mamy trójpunktowy układ zawieszenia.
Mhm, mhm.
Tutaj mamy, to jest na pewno Kufit, e, mocowanie na Kufit. Tu, tutaj też e, e, ładowarkowe, więc to są mocowania pod zamiatarki jakby indywidualnie dobierane przez klientów, nie?
Tak.
Jak, pod, w zależności pod to, jakie nośniki oni dysponują.
Tak, tak. No, widzę, ładna kolekcja, naprawdę.
O, masz jakiś Volvo L trzydzieści.
Mhm. No.
Bo właśnie za-, zamiatarka jest, zamiatarka jest tego typu produktem, który jakby jest, no wiesz, wiesz dobrze, szyty na miarę, tak? Każdy ma swoje indywidualne, e, ten, e, swoje indywidualne preferencje do, dotyczące zamiatarki.
Mhm.
Dlatego trzeba, jeden by chciał mieć sto dwadzieścia, jeden dwieście trzydzieści, szczotka prawa, lewa, nie?
No, no. No i to jest właśnie nieraz, jak klienci do mnie dzwonią, czy handlowiec i pyta o zamiatarkę, ja nieraz zadaję mu tyle pytań, że on jest w szoku, że tyle potrzebnych jest pytań, żeby dobrze dobrać zamiatarkę.
No. No tak, nie? Bo to właśnie tobie, ty, ty się starasz po to, żeby on był później zadowolony, nie? Żeby ona była mu jak najbardziej praktyczna, jak najbardziej e, multifunkcyjna.
Mhm.
Dlatego te pytania odnośnie tych e, zamiatarek są niezbędne, nie? Żeby po, po prostu był później on zadowolony, a nie było takich sytuacji, że na przykład posiada on ładowarkę teleskopową, gdzie ramię jest po prawej stronie i ono mu zasłania i on nie widzi, e, że tak powiem, pracy, nie?
Dlatego nieraz klienci są zaskoczeni, że mówię o szczotce po lewej stronie.
Tak, tak.
Nie, może tutaj będzie troszeczkę nas gorzej słychać, no ale wiadomo, jesteśmy <coughs> na hali produkcyjnej.
Mamy tutaj ma, malarnię proszkową z całą linią automatycznej śrutowni. Przejdźmy może bliżej. I każdy detal, jak już jest u nas przygotowany, że tak powiem, do malowania, trafia pierw, tutaj chłopaki montują go na trelinki i trafia do właśnie automatycznej śrutowni, nie? Po wyśrutowaniu ten materiał trafia nam do kąpieli chemicznych, gdzie jest odtłuszczany i przygotowywany jest już do procesu malowania, nie?
Mhm.
Gotowe elementy, jak tak widziałeś tam na dworzu, były takie większe elementy, są składowane na dworzu, mniejsze elementy e, ładujemy tutaj w kosze i później są pobierane do montażu, nie?
Tak, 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 tak. Do montażu, no. Dlatego już chciałem właśnie ci się zapytać, do czego są te kosze tutaj, co stoją, ale już uprzedziłeś mnie.
Możemy się przejść, zobaczyć bliżej, jak to wygląda.
To są pałąki do kosiarek yy, bijakowych, nie?
Tak, to są dobijakowe, nie? Tutaj jakby, no to jest taki dział, że tak powiem, brudny. <clears throat> Tutaj jest jakby wszystko jakby spawane. Mamy tutaj bodajże jest w tym momencie dwanaście stanowisk spawalniczych. Na końcu są roboty spawalnicze, które na przykład w trybie ciągłym są ustawiane na albo e, robią koryta do kosiarek, albo robimy wały robocze e, do kosiarek, nie? W sensie, że uzbraja je w, e, w łezki, nie? O, teraz są akurat koryta robione, nie?
Aha. No nie wiem, czy będzie nas dobrze słychać, ale mam nadzieję, że, że jakoś tam fajnie głos się...
Dosyć głośno tutaj, nie?
To są roboty do spawania. Na razie są wyłączone, ale...
Nie, nie, on tam z tyłu, z tyłu, nie, to jest stół, on się zamienia później miejscami, widzisz, tam z tyłu robot spawa i później następuje zamiana.
To nie... Aha, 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 aha. Rozumiem.
<clears throat>
Praca w re. Maszyny są produkowane, schodzą, szczyt sezonu. O, a tu widzimy
Tu mamy magazyn stali, nie? Tutaj jakby, o widzisz, jest rozładunek teraz detali.
rozładunek.
Wszystkie, że tak powiem, wyspawane elementy, które są później stąd pobierane, są do śrutowania i przy, na, na, na malarnię, nie?
Aha, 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 aha. Taka surówka, ja bym to nazwał.
Surówka, dosłownie surówka, nie?
<laughs>
Widzisz, tam mamy na siódemce jest magazyn, na magazyn profili. Na tamtych halach są obróbki, obrabiarki C N C.
A to co? Podbieracze do prasy. <laughs>
Nie no, Tomku, to jest właśnie, to są jakby elementy robocze bocianów. To są dosyć, stają się popularnymi maszynami w Polsce. Pokażę Ci później, jak wygląda gotowy, nie? I on ma za...
No to też jakaś taka niszowa maszyna, nie? Ten, ten, ten bocian, no.
Bocian? <clears throat> Bocian właściwie w Polsce teraz zaczyna się...
On w Polsce chyba nie jest popularny, nie?
Nie, teraz zaczyna się dopiero gdzieś tam wkradać. On mocną karierę zrobił na, na zachodzie. On, widzisz, tam są korpusy od nich jakby już przygotowane, a tam masz jakieś dwa już gotowe do wysyłki.
Aha. Aha, aha.
dwa siedem pięć i na pewno jak nie zapakowali, to jeszcze jest na hali, możemy podejść zobaczyć, nie? Oto...
E, a wiesz co? A chodźmy tylko tak, rzućmy dosłownie okiem na te bociany, bo ja zawsze mówiłem, że to bardzo ciekawa maszyna, ale tak jak ty mówisz, w Polsce, nie wiem, może je, przez parę lat, może jedna osoba mi się o, o to zapytała, o tego bociana.
No. Tomku, to... Bo bocian polega na tym, ta e, przetrzosarko-zgrabiarka, że ona ma za zadanie, jeżeli e, na przykład mamy słomę po kombajnie albo e, k, zgrabioną e, trawę do środka na, na pokos, on ma za zadanie ten pokos przerzucić na suche miejsce z boku.
Mhm. Mhm.
Nie? Bo wiadomo, jak ten pokos jest uformowany, to z góry on może być suchy, ale w spodzie jest cały czas wilgoć, nie? I bocian ma za zadanie to przewrócić, przerzu- tutaj są takie klapy jeszcze montowane i on jakby z tego miejsca przerzuca na to miejsce suche, czyste.
Mhm. Aha. Czyli reasumując, powiem tak, w, tak, klienci wtedy pytają, kiedy jest mokre lato.
Przyspiesza proces schnięcia.
Bo jak jest sucho, ładnie tak w ubiegłym roku, to chyba nie mieliście zapytań jak ubiegły rok.
Do, dokładnie, nie? To nie ma... Wiesz co, zeszłe żniwa były właśnie mokre, nie?
No, mówię może o Wielkopolsce, nie?
Były tylko... No. Yy, więc ten... Yy, to jest dobry temat dla drobiarzy, bo im mega zależy na tym, żeby ta słoma była yy, sucha, bo jak nie ma...
Aha. Siano tym też można robić?
Jeszcze raz?
Siano?
Yy, tak. No, ja mam nawet gdzieś klientów, którzy mają kosiarki yy, yy, przerzucające do środka z taśmami.
Też, nie? Mhm.
I no i jeżeli on po prostu nie zdąży tego zebrać, bo przyjdzie chmura, no to właśnie tym wjeżdża i przerzuca to dalej, nie?
Mhm.
I właśnie wracając do tych drobiarzy, to oni właśnie to robią po to, żeby nie mieć chorób grzybowych, nie?
No, no. Tu tylko tak podejdę dosłownie i, i pokażę dużą kosiarkę czołowo-tylną.
Tak, to jest nasz, nasz Tiger tylnoczołowy.
Tigerek.
Tak, dosyć toporna maszy-, maszyna.
No, powiem tak, no dosyć ciężka, toporna, już kilka sztuk my sprzedaliśmy. Klienci bardzo zadowoleni, muszę Ci powiedzieć, naprawdę.
Wiesz co, no to...
Powiem tak, nawet odważyłem się ją sprzedać mojemu <laughs> dobremu znajomemu.
Ha.
Powiem tak, na nieużytkach, które przejął ponad, no tam w granicach ponad pięćdziesięciu hektarów, łąk w ogóle nieużytkowanych, gdzie już brzuski rosły, takie po, po dwa trzy metry, mówi, dał radę, fenomenalnie się zachowywał.
Mhm. Wiesz co, Tomku, tutaj są zastosowane przede wszystkim dwa rzędy przeciwnoży, które też odpowiadają za to, że ten materiał jest fajnie pocięty, posiekany i masz ciężkie młotki, nie?
Mhm.
Bo masz kilo pięćdziesiąt, jeden młotek waży, nie?
Mhm, mhm.
No i wiesz, przekładnia przez tysiąc, pięć pasków z automatycznym napinaczem, no to, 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 to nie ma prawa, żeby to nie poszło, nie?
Mhm.
No i znowu nam paskudzi pogodę, bo mieliśmy dzisiaj maszyny też oglądać na żywo na łąkach, ale no niestety tutaj nie.
Idzie. Znowu zaczyna lać i ten.
Pogoda nie pozwala nam. Tu jest jedna z pierwszych nowości, która jest od niedawna.
Tak.
Lada moment będzie u nas.
Dokładnie. To są zamiatarki serii City. Są to zamiatarki dedykowane do małych ciągniczków, małych ładowarek. I tutaj właśnie zależało nam na tym, żeby stworzyć maszynę lekką do małego ciągniczka, która, który no na przykład jeżeli nie ma e, pompy hydraulicznej, która zdoła ją napędzić, ale za to jest wyposażony w wałek, nie? Dlatego to robiliśmy taką jakby opc- dwojaką opcję, nie?
Mhm.
Jedną masz na wałek, a drugą masz na hydraulikę. W momencie zamówienia wybierasz sobie, na co będziesz chciał, nie? I on jest też...
I ona jest naprzód, a teraz, no bo mamy boczną szczotkę, nie? Wszystko ładnie, pięknie, no ale jak klient by chciał, no zraszacz, no to już na nią zraszacza raczej nie powiesimy, jak ma być naprzód lekka, mała, nie?
Tak. Dokładnie, dlatego na zraszacz mamy wymyślone e, tak, że idzie on na tył ciągnika i mamy go zrobione na takim, na takim stelażu trójkątnym i ciągniesz.
Czyli ja bym to nazwał z tyłu taką przeciwwagą, nie?
Dokładnie, nie? Bo tutaj jak masz sto siedemdziesiąt pięć litrów,
No to powiem tak, takie malutkie traktorki typu nawet piętnaście szesnaście koni spokojnie da, dadzą sobie radę, nie?
bez problemu.
Nie?
Bez problemu.
Super.
I, i wiesz, fajnie, fajnie jest to, bo to sobie z tyłu niezależnie sobie wiesi, powie, powiesisz i możesz, masz wyrównane.
No, powiem tak, no ja już pierwszą zamówiłem, lada moment będzie u mnie.
Dokładnie.
Co prawda będzie z napędem hydraulicznym, bo takie jest najczęściej zastosowanych, więc, więc a tutaj widzę coś takiego w skrzyni metalowego, bo tak...
No to takie coś teraz już do Was zaczyna też zjeżdżać, nie? To chodzi o tą logistykę naszą, żeby po prostu te maszyny, czy jak je eksportujemy na zagranicę, czy właśnie e, jak jest większa partia zamówiona, to staramy się, żeby po trzy w rzędzie wchodziły nam na, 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 na ciężarówkę, nie?
Aha. Mhm. Wiesz co, to jest dobre, ja zauważyłem u wielu, u wielu u producentów, że coś takiego stosują, bo jak są maszyny jakby złożone, potem przy rozładunku to gdzieś się któraś obetrze, to gdzieś coś się wydarzy i, i jest to no, dosyć, tak, jest to dosyć poręczne rozwiązanie, no i też tak, i, ale też chroni maszynę, bo potem jakieś typu obtarcia pasami czy coś takiego, nie?
Ale to jest też dla Was dobre rozwiązanie, bo ustawiasz sobie trzy w sztaplu i no. Mhm. Wodek już jest, odpali nam.
Tu też jedna z nowości, którą tu mamy, która też miała być pokazana, no niestety mamy jak mamy.
O, odpali nam.
Owijareczka, dosłownie jakbyś nam fajnie mógł troszeczkę z dala, żeby nam tu ciągnik nie, może nie.
Wiesz co, mamy owijarkę, to jest Sprinter tysiąc pięćset, ona jest na już na pełni automatycznym sterowaniu, gdzie za cały proces owijania
Aha.
No, obsługuje komputer, tak?
Aha.
Po prostu wjeżdżasz sobie, operator sobie wjeżdża w kulkę, naciska sobie start, tam możesz zobaczyć, podejdziemy do Włodka, on ma tam e, cały ten e, komputer, on prowadzi tobie pełną statystykę.
Mhm.
E, jeżeli chodzi o ten, możesz sobie sprawdzić, ile masz kulek zrobione dzisiaj, e, ustawić sobie cykl owinięcia. <clears throat> On jest tak, tak zrobiony, że będziemy zawsze dążyć do tego, żeby było ten cykl w granicach sześćdziesięciu sekund.
Mhm.
E, cały proces owijania. Widzisz, no, podjeżdżasz pod kulkę, wrzucasz i, roz...
I pełna automatyka.
i pełna automatyka, nie?
Znaczy, no powiem tak, uważam, że jest to przyszłość, tym bardziej, że no, każdy chce sobie jakoś tam przyspieszyć pracę, ułatwić. O, Dominik nam pokaże.
Zobacz, Tomku, nie? Masz sterowniczek, nie? Cały tutaj już dotykowy, ustawiasz sobie jak chcesz, jakie masz ciężkie kulki, czy chcesz folią siedemset pięćdziesiąt, czy może pięćset, to mniejszą, nie?
Mhm.
Ilość obrotów, yy, no praktycznie jest bardzo już teraz intuicyjny, nie?
No powiem tak, no tak już idziecie w kierunku dobrych markowych zachodnich e, producentów, no bo no, no teraz to już wielu producentów to już obowiązek mieć coś takiego, nie?
Wiesz, no tak, to też na przykład jak ktoś startuje z tym, wiesz, na, na, z firmą usługową, nie? Jemu zależy na tym, ile, ile, ile kulek on zrobił, bo jest rozliczany może od kulki, może od hektara, wiesz, różnie są, nie?
Tak. Szybkość. E... Mhm, mhm, mhm. Powiem Ci tak, ja już wcześniej widziałem tą, tą, tą też w skrzyni i tak, Talex zmienia kolor? <laughs> To miała być ta niespodzianka?
Wiesz co?
Ten szary jasno?
Nie.
Jak to jest?
E, słuchaj, Tomku, chcemy jakoś, widzisz, odróżnić je, te, że tak powiem, testowe maszyny, dlatego widzisz, że ona to nie jest całkiem nówka, tylko to jest testówka, którą wrzuciliśmy jakby na próbę, jak ona się tu będzie mieścić.
Aha.
No i te takie, wiesz, testowe maszyny, które są demo, przez, przez nas testowane, po prostu są w innych kolorach, nie?
Aha. No ja już myślałem, że Talex zmienia kolorystykę, nie? Chociaż to jest zalecane co ileś lat, żeby producent zmieniał trochę kolor, chociaż odcień, nie?
Nie, nie, nie. No. Nie, tutaj był zbyt duży przeskok, nie?
No to już za dużo.
Tak.
No wiesz, przez parę lat na przykład John Deere w logo, nie wiem czy zauważyłeś, miał jelonka opadającego, nie? Ale że to się trochę źle kojarzyło, nie?
Aha.
No to zrobił teraz od jakiegoś czasu jelonka, który w skoku się jakby wzbija w górę, nie?
To go podbił. No, no, no.
Niby szczegół, ale jednak to jest zamiatarka,
To jest ta sama zamiatarka, którą przed chwilą oglądaliśmy, tylko że ta jest z, już z napędem hydraulicznym.
a, czyli taką, jaką my zamówiliśmy i czekamy na tą nowość jako pierwsza firma w Polsce.
Taką, jaką macie zamówione. Dokładnie, nie?
I tu jest też zbiornik też na tył, to co rozmawialiśmy o tej przeciwwadze, nie?
Te, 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 też do niej dedykowany, nie? Tylko że ten już zauważ, że jest na przykład do tych większych modeli, czyli tak jak tutaj ta sto czterdzieści, jest on większy.
Tak, tak, tak. To jest sto siedemdziesiąt pięć litrów, nie?
Tam jest...
Dobrze mówię? Pamię- jak dobrze pamiętam?
Yy, dokładnie, nie?
Bo w ogóle ta szara to, to jest... Bo my tak odeszliśmy od tego kolor, koloru szarego, trochę o, o, porozmawialiśmy, ale tu też przy tym powinniśmy się skupić, bo to jest całkowicie nowa e, kosiarka, seria nowa całkowicie.
To jest kosiarka Energy, nie? Seria. Tak, one będą Jakże już są w ofercie w szerokościach metr trzydzieści pięć i metr pięćdziesiąt pięć.
Mhm.
I to są kosiarki dedykowane do bardzo małych ciągniczków rzędu tam dwudziestu do tam trzydziestu koni, przy zachowaniu dosyć dużej szerokości roboczej, bo celem tutaj było stworzenie i zminimalizowanie wagi.
Mhm. Mhm.
Dlatego względem na przykład tej serii Evo, która na przykład ma, tu mamy metr dwudzieści, która jest troszkę mocniej zrobiona, bo ma większą średnicę wału, większe młotki, jest dużo cięższych elementów.
Mhm.
Ona ma na przykład wagę o siedemdziesiąt kilo cięższą niż na przykład ta wersja Energy metr pięćdziesiąt pięć, nie?
Znaczy, y, tą Energy mamy też już zamówioną, y, bo to jest chyba, to jest chyba, wyprostuj mnie, y, to ta Energy, ta szara, to jest tutaj metr, metr sześćdziesiąt, metr pięćdziesiąt pięć, a my mamy zamówione dla naszych Arbosów dwadzieścia dwadzieścia pięć, dwadzieścia czterdzieści, do naszych tych mniejszych opaksów dwudziestopięcio-czterdziestokonnych już mamy je zamówione.
Metr pięćdziesiąt pięć. Mhm.
E, te mniejsze, tam jest, jak dobrze pamiętam, metr sto trzydzieści.
sto trzydzieści. Tak.
Czyli te małe traktorki będą już teraz mogły śmiało poruszać się z tymi właśnie kosiareczkami, z tą nowością.
I masz, będziesz miał efektywne, efektywne cięcie, bo tu jest dużo młotków. Nie wiem, czy to tobie się uda ukazać, ale o, nie, ciężko będzie.
Nie, nie, ciężko będzie.
E, dużo małych, drobnych młoteczków.
Mhm.
W wadze tam, jeżeli dobrze pamiętam, chyba zero przecinek cztery kilograma, e, które bardzo fajnie rozdrabniają e, materiał, nie?
Mhm. A znowu ta Evo idzie do naszych y, Arbosów, Aupaxów serii trzy tysiące, nie?
To już...
Bo to jest mocniejsza, solidniejsza i tą już sprzedawaliśmy i powiem tak, zarąbista maszyna.
Mhm. No to już takie celujemy w, jakby już w usługi bardziej, bardziej takie ten, e, jakby firmy komunalne już typowo, nie?
Tak, tak. Tu widzimy jeszcze wasze e, spidery, czyli zamiatareczki, e, zgrabiarki.
E, zgrabiareczki, no.
Bo patrzę, patrzę z boku na tą zamiatarkę.
Tak, zamiatarki to, to mówię teraz.
E, a,
A tutaj mamy halę załadunkową, nie?
aha.
Tutaj jakby wszystkie e, możemy zerknąć. Ciężarówka po prostu wjeżdża, masz, e, dostają tutaj chłopaki zlecenie, z magazynu gotowego jest pobierane i ustawiane tutaj, przygotowywane do, do wysyłki, nie?
I tu już jest jakby ostatnia droga. <laughs> Jeśli proszę źle tego nie kojarzyć. Tu widzimy doładunek. Jak to się fajnie odbywa. Chłopaki pakują. Nieraz maszyny na milimetry wchodzą. Tu jak widzicie skrzynie na niektóre maszyny do załadunku. To już jest tak.
Tak, już przygotowanie. Tutaj już widzisz, stojaczek jest taki jak, jak u Was te kosiarki Eko też.
Tak.
Sztapel przygotowany w skrzyneczce.
Mhm.
Pakujemy i wysyłamy, nie?
To co, do, bardzo Ci dziękuję za to krótkie oprowadzenie. Pogoda nas tu nie rozpieszcza, ale chociaż troszeczkę będzie, będzie można sobie popatrzeć na firmę Talex, na produkty, jak to jest produkowane, jak to wygląda.
No,
Powiem tak, my, ja bym mógł tu chodzić i pokazywać jeszcze przez dobre dwie godziny, ale podejrzewam, że nikomu by się już tego filmu nie chciało oglądać.
w skrócie pokazaliśmy, jak to wygląda, naprawdę nie mamy się tutaj czego wstydzić. Także dosyć mocno, prężnie idziemy w swoim kierunku. Eee, rozwijamy się i myślę, że, że tutaj możemy być z siebie dumni. Dziękuję Ci, Tomku, że przyjechałeś.
To jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas i do usłyszenia.
Dzięki. Do usłyszenia.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie szóstej rano, a shortsy od siedemnastej do dwudziestej drugiej.